To nie jest zwykły piekarnik. To piekarnik parowy Electrolux z unikalną technologią Steamify. Z nim twoje potrawy będą chrupiące i soczyste i zachowają do dziewięćdziesięciu procent witaminy C. Potrawy z piekarnika parowego Electrolux są smaczne i jeszcze trudniej im się oprzeć. Electrolux.
Kup w Media Expert piekarnik parowy Electrolux Pure Black z termosondą. Teraz z kodem rabatowym o wartości czterysta złotych. Taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Niezła akcja.
Główną rolę gra olśniewający iPhone szesnaście w ofercie z abonamentem najtaniej w Play. Robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka dzięki sterowaniu aparatem. Kadr jak marzenie.
Ha, dobry kadr jest wiele wart.
Ha, wart wiele. A w Play w najniższej cenie.
Przejdź do Play. Teraz iPhone szesnaście najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Niezła kulminacja.
Zrób tak. Czujesz nieprzyjemne uczucie? To dlatego, że nerwy są odsłonięte. Sugeruję BioRepair wrażliwe zęby z MicroRepair, które naprawiają szkliwo i przynoszą poczucie ulgi już w trzydzieści sekund.
BioRepair chroni wrażliwe zęby.
Z okazji urodzin Leroy dokładamy swój kafelek do waszych oszczędności.
Dlatego dostajecie dwie stówy zwrotu na kupon w klubie za każdy wydany tysiąc na gresy i glazury.
Kafelkowa promocja trwa, no to raz, dwa na urodziny do Leroy.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Wypróbuj teraz nowy Actimel Plus z witaminą D, witaminą C i magnezem oraz bakteriami L. casei Danon. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
To jest reklama pralki Haier o technologii utrzymującej świeżość Twojego prania pozostawianego w bębnie do dwunastu godzin. Nazywa się Ultra Fresh Air i eliminuje wilgoć i bakterie. Haier. Technologie, które zmieniają Twoją codzienność.
Marzenia procentują, jeśli spełniasz je z Go Dreams, nową bezpłatną usługą banku B N P Paribas. Odkładasz w niej na marzenia tak jak lubisz i dodatkowo możesz zyskać z oprocentowaniem promocyjnym do ośmiu procent w skali roku. Tak działa Bank Dobrych Decyzji. Bank B N P Paribas.
Duda! Pyszny kurczak, polski smak. Duda, Duda. Złóż kanapkę tak jak chcesz. Duda, Duda Day.
Kup produkty High Protein lub inne od marki Duda i wygraj w loterii ze smakiem. Wejdź na dudaloteria kropka p l.
Ów owoc to nie tylko źródło zdrowia, ale też esencja słodkiego życia, w którym...
W którym możesz zyskać słodką premię i darmową naprawę telefonu. Otwórz konto w banku Credit Agricole.
Mam na imię Michalka i bardzo, bardzo chciałabym urosnąć.
Każdy Twój S M S może pomóc podopiecznym Fundacji T V N. Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie TPay.
Dziękuję.
Ta bitwa ma odmienić losy świata, ale skończy się klęską i śmiercią wszystkich żołnierzy. Za pierwszym razem, drugim, trzecim.
Znajdź mnie, jak się obudzisz.
Czy ten koszmarny dzień będzie mu się powtarzać w nieskończoność?
Wiesz, co się ze mną dzieje? Dzieje się to samo, co ze mną. Inwazja będzie rzezią, zginiemy wszyscy. To nie pierwszy raz, kiedy o tym rozmawiamy.
Tom Cruise, Emily Blunt. Na skraju jutra. Super seans jutro o dwudziestej w siódemce.
Zabierają mi dom. Kradną nasze emerytury. Chcę napaść na ten bank. Nie złapią nas. Wskakuj do koszyka. Masz mnie za I T? My mamy umiejętności i spryt oraz reumatyzm, podagrę. Odzyskajmy naszą forsę.
Bank zadarł z emerytami i zapłaci za to.
To prawdziwy napad.
W starym, dobrym stylu. W czwartek o dwudziestej w siódemce.
Aż tak dobrych występów na żywo trudno było się spodziewać.
To było spektakularne.
Promieniejesz talentem.
To jest jakiś kosmos.
Wiemy, kto wszedł do wielkiego finału. Teraz zaczyna się walka o pozostałe miejsca.
Jest to występ na szóstkę z plusem.
Jesteś doskonała.
Piękne to było.
Miałam ciarki na całym ciele.
Mam Talent. Ostatni półfinał na żywo. Dziś o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
Części. Mieszkający z rodzicami dwudziestoczteroletni Bartosz poznał przez internet Matyldę. Kiedy młody mężczyzna proponował...
Się dowiesz, co odkryłam.
Jak maj i urodziny Leroy, no to ogród. A skoro mowa o maju i ogrodzie, to witamy Maję.
Cześć! A jakieś rośliny? Coś, co rośnie?
Rosną to oszczędności, bo zwracamy stówę za każde wydane pięćset na te produkty do ogrodu.
No to raz, dwa do Leroy.
Tymbark! Do, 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 do posiłku. Do, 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 do grilla. Do, do, do. Tymbark! Pasuje do każdego posiłku.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mega okazja w Media Expert. Na przykład smartfon Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G, aparat pięćdziesiąt megapikseli, funkcje A I. Teraz dwieście złotych taniej. Smartwatch Samsung Galaxy Watch siedem. Zaawansowane funkcje zdrowotne. Teraz sto złotych taniej. Kup w zestawie smartfon i smartwatch Samsung i zyskaj dodatkowe sto złotych rabatu.
Bo w Media Expert taniej masz.
Niezła akcja.
Główną rolę gra olśniewający iPhone szesnaście w ofercie z abonamentem najtaniej w Play. Robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka dzięki sterowaniu aparatem. Kadr jak marzenie.
Ha, dobry kadr jest wiele wart.
Ha, wart wiele. A w Play w najniższej cenie.
Przejdź do Play. Teraz iPhone szesnaście najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Niezła kulminacja.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Wypróbuj teraz nowy Actimel Plus z witaminą D, witaminą C i magnezem oraz bakteriami L. casei Danon. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Zapraszamy na super seans. Walczą i giną wciąż od nowa.
Wiesz, co się ze mną dzieje?
Tom Cruise, Emily Blunt. Na skraju jutra. Super seans jutro o dwudziestej w siódemce.
Cudownie. Teraz rodzice chrześni. Może ją pocałujesz. Chodziło mi o dziewczynkę.
Bridget Jones trzy. W piątek o dwudziestej w siódemce.
W kinie doceniam prawdziwe emocje.
Na boisku pilnuję czystej gry.
W kuchni poszukuję autentycznych smaków.
Ale w internecie jest to trudniejsze.
W internecie wobec informacji też trzeba być sędzią. Dezinformacja jest jak bramka strzelona ze spalonego.
Więc jeśli coś we mnie wzbudza emocje, daję sobie czas. Może ktoś specjalnie chce mnie zagotować, bym uległa manipulacji.
Filtruj informacje.
Sprawdzaj ich źródła.
Nie masz pewności? Nie udostępniaj.
Postaw na czysty przekaz.
Teraz w Agacie promocja do trzydziestu rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Na przykład mnóstwo sof do trzydziestu procent taniej oraz setki poszewek i poduszek dekoracyjnych dokładnie trzydzieści procent taniej.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram, pam, pam, pam.
Tania sobota w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Filet z piersi kurczaka X X L czterdzieści jeden procent taniej. Tylko trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Masło ekstra Pilos trzydzieści sześć procent taniej. Tylko cztery siedemdziesiąt pięć za opakowanie przy zakupie trzech. I wszystkie produkty chemiczne do prania i płukania. Drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej.
Znowu zapomniałam zjeść.
Co podać?
Lubella potwierdza, ponad sto procent Polaków cierpi na y.
Lubella owsianka.
Kiedy z głodu dopada cię yy, złap owsiankę Lubella i działaj dalej. Pożywna owsianka Lubella z pełnym ziarnem. Źródło witamin i błonnika bez dodatku cukru i bez dodatku yy.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu? Że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Sponsorem programu jest firma Mlekpol, producent serków śmietankowych łaciatych.
Sponsorem programu jest producent kremów suplementacyjnych Ceramic Premium marki Janda.
Na program zaprasza sponsor, producent leku przeciwbólowego Pyralgina Max.
Wtorkowe popołudnie. Olga Marciniak w...
Kim pani jest? Kto panią nasłał?
W małym mieście.
Mamy masę dziwnych zgłoszeń.
Takiego obrotu spraw
Oh my God!
Boże.
Nikt się nie spodziewał.
Co jest? Nie chcę umierać.
Super osiem. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Jesteś w ruchu? Twoja skóra też. Nasza nowa formuła z kompleksem Collagen Boost nawilża i ujędrnia skórę już w siedem dni. Nowość Nivea Q dziesięć ujędrniający balsam do ciała. Skóra dla pewności siebie. Nivea dla skóry. Ciesz się jędrną, pełną energii skórą z nowym serum balsamem do ciała Nivea Q dziesięć.
Lejs. Lejs. To nie Lejs.
Lejs.
Nie ma Lejs.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lato smakuje lepiej z Lay's.
Kogut mi nie zadzwonił, więc rano tylko kawkę zdążyłem.
A wiesz, co król Krakus mówi?
Kawa to nie śniadanie.
Śniadanie to?
Parówki z szynki.
Krakus, król szynki.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki.
Can't touch this. Can't touch this.
Ratunku, ratunku, pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos.
Alergia. Tu pomagamy każdemu z Was.
Co na alergiczny katar? Na maksa.
Bilastyna Hitaxa.
A na pokrzywkę i swędzenie od maksa?
Bilastyna Hitaxa.
A zapalenie spojówek na maksa.
Bilastyna Hitaxa. Hitaxa na alergię na maksa. Działa szybko i zwalcza wszystkie wasze objawy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hitaxa na alergię na maksa.
Adamed. Dla rodziny.
Spójrzcie, telenowela, która się zaczęła, jak byłam młoda, właśnie się skończyła. Mm, najdłuższa.
A chrupki Star wciąż chrupią.
Chrupek Star wystarczy dla wszystkich. Star. Pyszne chrupanie dla każdego.
Lipton Raspberry Iced Tea. Nowy wielki smak. Lipton Raspberry Tea changes everything.
Czego się nie spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, w sensie, w sensie to mnie zatrudniono, to Miki przedstawił mi Wieśka.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć, Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.
Chcesz, by twoja Pepsi miała orzeźwiający, cytrynowy smak, ale krojenie, dźwiganie i wyciskanie daje ci prawdziwy wycisk? Odkryj Pepsi Twist oraz Pepsi Zero o smaku cytryny i poczuj prawdziwe cytrynowe orzeźwienie. To takie proste!
Przygotuj się na najlepsze candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania. Na wsparcie sztucznej inteligencji, która ułatwia życie. Na świeżość i pojemność. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy.
Teraz w Media Expert ułatwiające życie w domu i w kuchni sprzęty Candy w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Odkryj nowość. Ujędrniające serum z peptydami. Wybierz potwierdzoną skuteczność. W Super-Pharm kosmetyki do pielęgnacji twarzy L'Oréal Paris Revitalift Laser oraz Revitalift Clinical. Kupisz trzydzieści procent taniej.
Super, super! Super sobota w Kauflandzie. Mleko łaciate dwa procent, dwa czternaście za litr przy zakupie sześciu z Kaufland Card. A wszystkie kiełbasy z lady od trzydziestu procent taniej. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Twój smartfon jest starszy niż ja. Zawijam się stąd.
Twój smartfon psuje zabawę? Kup nowy Realme czternaście Pro pięć G na raty zero procent i odbierz pięćset złotych z bankomatu. Plus.
Życie jest jak kombiak. Czasem wylatujesz przez przednią szybę. Zamknąłeś firmę. Takie czasy. Co? Załatwiłeś nam robotę w Google? Przepraszam. Wie pan może wyjście na browara z szefem? Randka z innym stażystą? A z pracownicą można? To twoi starzy? Zazdroszczę ci.
Stażyści. W poniedziałek o dwudziestej w siódemce.
Sponsorem programu jest firma Mlekpol, producent serków śmietankowych łaciatych.
Sponsorem programu jest producent kremów suplementacyjnych Ceramic Premium marki Janda.
Na program zaprasza sponsor, producent leku przeciwbólowego Pyralgina Max.
Młoda kobieta zatrudnia detektywów.